Witam serdecznie na kolejnym gniocie, ale dzisiaj przymroziło, rano to z minus piętnaście było, teraz troszkę lepiej, szczególnie w słońcu. Temu kawalerowi to najmniej przeszkadza. Ale Edziu, tobie też ja dzisiaj świeżej słomy nałożę, może starą wyjmę, świeżej nałożymy, żebyś miał cieplej w nocy, bo wątpię, żeby się go udało w nocy trzymać w chałupie. Udało mi się go namówić dzisiaj rano, żeby się po nocy zagrzał. Wiecie, że on nawet minuty chyba nie wytrzymał w domu, już wdrapał w drzwi wejściowe. Tylko perełce opędzlował miskę i uciekł. No, on to jest pies zimnolubny. A dzisiaj zajmiemy się zrobieniem grzędy dla indyków. Przecież ja przyniosłem indyki, a przez to wszystko zapomniałem im zrobić grzędy, bo silki nie spały na grzędzie i tą starą od nich zabrałem, nowej nie zrobiłem, ani nie dołożyłem. Może i ciągnik przepalimy dzisiaj. Zobaczymy, czy i w takie mrozy daje radę, ale no muszę im zrobić grzędę, bo one już coraz chętniej siedzą w środku, no bo jest zimno. Trochę tam sobie latają. I im też można słomy dołożyć. No i zobaczyć, jak tam sytuacja. Czy będziemy im coś dogrzewać, czy nie. No zobaczymy, one są duże i mocne i nie wyglądają w ogóle, żeby marzły, więc nie wiem, czy jest sens, ale słomy dołożyć zawsze można i grzędę zrobić to podstawa. A ja jeszcze zaraz jadę do pana mechanika, już się umówiłem wcześniej, zanim te problemy mi wynikły z tym busikiem. Trzeba tam porobić no oleje, filtry, wszystkie takie rzeczy, serwis, jakieś takie drobne usterki po tym, jak go się kupiło. Ale to ja jadę się dopiero dogadać ze wszystkim dzisiaj i przy okazji tutaj znajomego z okolicy zawieźć, bo jedzie tam po samochód. Boki grzędy to ja zrobię sobie z tego. To wcześniej robiłem do ściągania śniegu, jak pierwszy raz tutaj śnieg ściągałem. To boki będą gorzej z tymi poprzeczniakami, bo one powinny być okrągłe i dosyć grube. A ja chyba żadnych takich gałęzi nie mam na podwórku. Może skoczę do pana sąsiada i coś się ogarnie. Dobra, bo już pan dzwonił, że możemy jechać, a to chwila mi zejdzie, zanim ja odgruzuję z godzinę. Jak tam to jest lód czy się... Ale lód. Dobra, trochę skrobania będzie, żeby on odpalił. Lecę po kluczyk zobaczyć, czy odpali. Bo jak nie odpali, to będzie psikus. Kluczyk jest. No, tak, nie wiem. Minus trzynaście. Nie wiej teraz. Nagrzały się. Luz jest. Prawie. Odpal, odpal. No ten akumulator to ja muszę wymienić, ale to... Nie wiem, czy w najbliższych dniach.
Ja! No już to miał. Mogłem go jeszcze chwilę pokręcić, ale już słychać, że jest koniec. A jak jest słaby, to mi się załącza alarm. No dawaj, dawaj, dawaj. Poszedł, poszedł. Dobra, minus trzynaście, ale daje radę. Ciekawe, czy Władimirec też by tak łatwo poszedł, ale to sprawdzimy, jak wrócimy. Dobra, ja się zabieram za to. Widzimy się po powrocie i po drodze muszę ogarnąć kija na grzędę. Jestem z powrotem, ale zeszło, bo to oprócz pana mechanika jeszcze inne sprawy mi wyniknęły. Z panem mechanikiem się umówiłem, że pojedzie busik lawetą, bo on teraz, wiecie, odpala, za chwilę gaśnie, zaraz ja bym się przewalił i właśnie o to chodzi. Rozmawiałem z panem od lawety, w poniedziałek ma być rano. I nie wiem, jak my go tutaj wytargamy, bo laweta duża na taki duży pojazd, no to jest długa taka na bliźniakach, pan mówił. Jakby tutaj cofnęła, to go pewnie wytarga. Ja tutaj odkopię jeszcze ile się da i podsypię może tym magnezem, żeby Edziu tam nie latał po soli. Tylko sprawa jest taka, czy ona tutaj zawinie, bo tutaj jest nawet lepiej. Tu też może bym posypał. Tu jest lepiej niż tam przed furtką. A, i patyka mam. Jest patyk. Będziemy zaraz robić grzędę, bo to już naprawdę leci. Sprawdzałem znowu prognozy pogody. Dzisiejsza noc jeszcze nie ma tragedii. Jutro już jest gorzej i potem dwie noce ma być poniżej minus dwudziestu, kiedy będziemy się najbardziej martwić. Dzisiaj ma być, z tego co patrzyłem, minus piętnaście. Także jak na ten rok w normie, muszę przy minus piętnastu dają radę bez problemu. Ale widzę, że wywaliły wiadro. To jeszcze rundka z wodą nas czeka. Czy tutaj ona jest w stanie tyłem wjechać? No to jest pytanie zasadnicze. Chociaż no miejsca to tu jest. Myślałem, żeby tutaj przyjść ze szpadlem jeszcze i poobkopywać te boki, ale chyba nawet za bardzo nie ma co. Tutaj jest tak troszeczkę odśnieżone. Może i by dała radę tyłem wjechać. No ciężko powiedzieć. O, patrzę, że coś w skrzynce jest. Chyba drugi raz dopiero, jak tutaj mieszkam. Może trzeci. Jakąś ulotkę dostałem, chociaż ta to może być dedykowana, bo to coś dla rolników, a ja jestem przecież rolnik, może po jakimś wykazie to poszło. Dobra, zobaczę jeszcze szybko, czy ciągnik odpali, chociaż on to pewnie by wiele nie pomógł przy takich dużych sprzętach. Chociaż z drugiej strony Ciężko powiedzieć. To co? Ustawimy go jakoś. Muszę jechać dzisiaj wieczorem do miasta, kupić sobie ten, kupić sobie ten statywik, bo on ma z trzech nóg tylko dwie. Nawet wezmę w tej chwili, zrobię wam zdjęcie, jak to wygląda. Trzeba się nakombinować, że gdzieś śniegu było dobrze, dobrze podpasowało, bo inaczej mi się obala. Jest to strasznie uciążliwe. Ile już mam dzisiaj różnych dzieci zepsutych takich. Dobra, patrzymy, czy ciągnik nam odpali. Eciu, nie denerwuj się, nigdzie nie jadę. Tylko przy tych minusach to to różnie może być. Aby się ta zima już skończyła. No dobra. Za bardzo go przymroziło. Ech, to tyle. Trzeba by odkręcić akumulator, zanieść do garażu. Niech się naładuje. Jutro sprawdzić. A jeżeli stanął bliżej, to bym tylko, wiecie, kabel i prostownik. A tak stanąłem daleko, bo odpalał, bo już szła odwilż, a tu odwilż przyszła. Nie bardzo. Dobra, ja tym wszystkim to się mogę jutro zająć. To... No jutro niedziela, to nie powinno się robić, ale... Ale to nawet w poniedziałek rano. Teraz to ja muszę grzędę robić, bo jeszcze co? Dwie godzinki i będzie ciemno. I taka to robota teraz. Dobra, bierzemy tego kija, bo nigdy nie zrobię tej grzędy. Ładnie mi się tutaj zmieścił. W sumie taki długi to nie jest mi potrzebny, bo na te dwa indyki na parkę to mi wystarczy krótsza. Taka metr... O! Idealnie. Ten grubszy kawałek, bo indyki powinny mieć trochę grubsze, tak koło ośmiu centymetrów. Lecimy tam robić. Dobra, sprzęt gotowy, zaraz sobie pomierzymy, już w głowie sobie ustaliłem. Ta, na której będą siedziały około metra, może być trochę więcej, bo budka tam ma dwa metry, to bez problemu. I teraz powinno być około czterdziestu centymetrów nad ziemią, nawet trzydziestu pięciu, bo to ciężkie indyki, czyli jak grzęda ta tutaj yy, ma mieć czterdzieści centymetrów nad ziemią, no to najlepiej, żeby była gdzieś w połowie, żeby to się trzymało, czyli ta odległość od podłogi do podparcia grzędy o ścianę powinna mieć osiemdziesiąt centymetrów i wtedy po podłodze też osiemdziesiąt centymetrów. To trzeba zrobić, żeby zobaczyć długość tej grzędy. Nie grzędy, tylko tej belki, która będzie skośnie. No grzędy w sumie, no tej bocznej belki, która będzie łączyła tą, na której będą indyki siedziały. To trzeba zrobić osiemdziesiąt kwadrat i dodać osiemdziesiąt kwadrat.
To wyjdzie nam długość tej do kwadratu. Nie będę udawał mądrego, tylko se policzę na telefonie. sto trzynaście centymetrów mniej więcej, czyli muszę wziąć miarkę, piłę i ta moja gałęziówka jest rozkręcona ręczną. Nie będę tam chodził z tymi prądami, bo mam drugą na prąd. Ale dobra, takie to ja ręczną potnę. Czyli potrzebuję dwie belki po sto trzynaście. Tak jest początek roboty, a jak mi potem starczy, to jeszcze zrobimy łączącą na dole. Ja tam na szkołę nieraz narzekałem na gniotach, ale akurat na matematyce to uważałem i zawsze lubiłem matematykę. Miałem dobre oceny, się wam pochwalę. Ale chodziłem do klasy humanistycznej w liceum, to to nie było zbyt skomplikowane. Bo się nie dostałem do matfizu, punkta mi brakło. Jak szybko wszystko znalazłem, jest miarka, jest piła, można robić, ale nieraz tak się zastanawiałem, że całkiem by moje życie mogło wyglądać inaczej, jakby mi wtedy tego punkta nie zabrakło. Wiecie, miałbym innych znajomych, na inne studia poszedł. Wszystko by mogło być inaczej. Czy lepiej, czy gorzej? No tego to już nie wiemy. I się nie dowiemy. Dobra, może od tamtej strony ją obrócę. Nie, dobra. O, tu na budce sobie postawię kamerę, bo wbiję w ten lód. O, widać coś? Powinno być widać. Teraz szybciutko zrobimy tak. Minus dziesięć mi pokazywało, że już się trochę nagrzało od tego słońca powietrze. Więc nie ma takiej tragedii. Już przestały mi zamarzać włosy w nosie. Taki, taki plus. Dobra, jedziemy. O, ma mazak. A ja... Mazaka mogłem sobie wziąć. To by było prościej, bym pozaznaczał i pociął. Teraz to piłką muszę. sto trzynaście. Może być ciut niższa. sto dziesięć. Bo tak między trzydzieści pięć a czterdzieści chciałem. Dobra, mamy. Teraz wkrętaczka, wkręty i to podskręcamy, co? Długie wkręty. Na takie duże wkręty może udałoby mi się to skręcić. Nie wiem, czy mam... A mam nawet jeszcze dłuższe w razie czego. One mają taką samą końcówkę?
Tak, taką samą. I tą zakrętarkę bym wziął, w sensie klucz udarowy, bo ona jest mocniejsza. Ta moja wkrętaczka to mogłaby nie dać rady. Tylko czy ja mam taką teraz do tego końcówkę? To jedno, a dwa, jak to się tu montuje, nie mam pojęcia. Zaraz zobaczymy, czy jakaś przejściówka jest do tego, czy co? Montaż to nie jest trudny, bo po prostu o, tam się wtyka i gotowe. Nawet wygodniejsze niż w zwykłej. Tylko tu w zestawie to nie ma takiej końcówki, żeby do tych długich pasowała. Zaraz poszukam w innych, ale niewygodnie się bez tego statywu wygląda, naprawdę. Dzisiaj wieczorem lecę do powiatu, do jakiegoś, wiecie, eksperta media, eksperta czy co tam i ten. Jakiś może malutki statyw będą mieli. To szukam. Troszkę czasu to zajęło, bo znalazłem taką końcówkę, co pasuje, ale ona to tam całkiem wpada do środka. Ale teraz znalazłem taką przedłużkę w zupełnie innym zestawie. Jedno pasuje do drugiego i teraz można tu wtyknąć to. To pasuje czy nie pasuje? Zaraz. O, pasuje, teraz się docisnęło. Nie wiem, czemu to ma takie delikatne bicie. Może tak już ma, dobra, nieważne. W kieszeń bierzemy te wkręty i dłuższe, i krótsze, albo nawet nie w kieszeń, tylko w to wezmę, żeby nie pogubić. I lecimy tam przykręcać, zobaczymy, czy się uda. Dobra, wszystko przytargałem sobie tutaj, żeby w śniegu mi się nie gubiło. Teraz przymknę może delikatnie tutaj drzwi, żeby Edziu niekoniecznie tu przybiegał. I co? I składamy, no to to nie będzie zbyt trudne. Jeden bok, drugi bok, troszkę żeby wystawało. Z tej strony również, no dwie ręce są potrzebne. Zdecydowanie bardzo mam jak tą kamerę odstawić, bo się przewala, ale już jutro powinno być lepiej. O, może się będzie trzymało. Ale tutaj to znowu słońce was razi. Tu postoi. No chwilę może się nie przewali. Którą tutaj stroną lepiej? Chyba tak by było lepiej. Tutaj kawałek też wciągniemy się do środka. Tutaj troszkę w tą. Poustawiane. Elegancko przytrzymamy sobie nogą. Tu przyłapiemy. Dobrze.
No, to to wchodzi. Głośne jest to, bardzo głośne. Jakbym miał z tym pracować gdzieś cały dzień, to bym nie był fanem tego urządzenia. Ale jak muszę tylko coś tam odkręcić, przykręcić, to naprawdę to jest genialne. Ja nawet na ręku nie czuję żadnego oporu. Wkrętaczkę to wiadomo, wyrywa, a to nie. Będę wam musiał to wyciszyć na nagraniu na pewno. I gotowe. Teraz tylko to ładnie zamontować w tym oto pięknym kurniczku. Tutaj, tutaj, tutaj. Trzyma się. No piękna sprawa, to się nic a nic tutaj nie kolebocze. Jest sztywniutko. Przewalić się nie przywali. No luks. Może nawet jeszcze zrobię ciut większy kąt tutaj, żeby miały większą odległość od ściany. Troszkę niżej. Nie ma szans, że to się przewali. Ja na tym staję całkiem, całym swoim ciężarem. No to sto kilo utrzyma, to i indyka wytrzyma. Państwo indyki, zapraszam. Spanie gotowe. Aha, miałem miarkę wziąć i sprawdzić, jaka jest odległość. Powinno być trzydzieści pięć do czterdziestu. Mamy, no patrzcie, trzydzieści pięć. Góra grzędy na około czterdzieści. Średnica powinna być około osiem centymetrów dla indyków. Tylko trochę ten sęk mi tu źle wychodzi. Ale tu spokojnie może stać jeden, tam drugi. Dadzą radę. Indyki trochę inaczej nogę opierają, z tego co wyczytałem. I dlatego powinny mieć grube, bo one się też palcami trzymają. Kura mniej palcami się trzyma, dlatego chyba te mniejsze są dla nich też dobre. No nie wiem, nie będę się mądrzył. Wyczytałem w poradniku, że osiem centymetrów dla dużych indyków. No to, to takiego kija udało mi się znaleźć. I co ciekawe, wyczytałem, że lepiej, jak dla kur lepiej brzozowe, tak dla indyków sosnowe, bo jest miększe, bo im się łatwiej robią odciski na nogach. I nie korować, nie szlifować, bo indyki mają tendencję do ślizgania się nogami po tym, czyli takie surowe, nie? No to tak mają. Dobra, powodzenia, lecę wszystkim szybciutko wodę nalewać, bo patrzcie, co te gałgany zrobiły, ale to nie tylko one, bo indykom też już zamarzło i króliki to już chyba nawet ruda powywalała z tego wszystkiego. Dobrze mówię? Nie, nie wywaliła, ale jej też zamarzło, także szybciutko woda dla wszystkich. Woda pozanoszona i komu nie zaniosłem, to zaraz piją. I tam kaczki, gęsi, to wiadomo, króliki wszystkie. No bo to letnia woda, przyjemna.
Na bazie tylko jedno zwierzę, nie chciało się napić, ani łyczka. Kto to mógł być? Ten kawaler, on je śnieg. On gardzi wodą. On mówi, że woda jest dla słabych. Nawet jak go się głaszcze, to on ma tu normalnie grudki lodu. I nie chce wejść do chałupy, żeby mu to nawet odmarzło. On to się co chwilę kładzie w śnieg i tarza, no. Ale te futro to ma grube, takie szorstkie, porządne. O, ja, ja. I mnie obalił. A to obóz. Ojej. <laughs> Jeśli poleciał. Łap serdaku. Gdzie on jest? Tu. <laughs> O, do budy wlazły. Ciekawe, czy załapią, żeby na tą grzędę wejść, bo na razie to oglądają i się dziwują, o co chodzi. No zaraz zobaczymy. Posiedzę tu z pięć minutek. Popatrzę, jakie musie sobie piją. Belka trochę zasłania. One tak fajnie, bo one łapią wodę i dopiero do góry przechylają i popijają. A wy co, wchodzicie na to grzędę czy nie? Wchodź, wchodź. Tak sobie tutaj siedzę, siedzę u indyków i myślę, czemu one na tą grzędę nie wchodzą? Czy coś z nią nie tak? Indyk ją tylko trochę podziubał, tak to ogląda i się zastanawiam, i zastanawiam. A przecież jeszcze nie jest późny wieczór. I jak kojarzę, to indyki w dzień nie siedziały w ogóle na grzędzie. Zawsze się kręciły, dopiero tylko do spania na grzędę. On to sobie jakąś korę poskubie, coś tam. Śniegu może trochę. A, no dobra, to zobaczymy potem. To co mi zostało dzisiaj do zrobienia? Akumulator ściągnika do ładowania i trochę busa odkopać. Może tu jakoś się uda tej lawecie zajechać, ale nie wiem. Ale mu się tu tańcują i tańcują przy tym płocie, jak mnie tu widzą. Ciekawskie takie. Tak sobie tutaj siedzę, spojrzałem na telefon, a tak przy okazji to patrzcie, jak idealnie tabelka tu się układa, że mnie w oczy nie razi. I dostaję od was masę wiadomości, jak tam sytuacja, co dalej. No to sytuacja wygląda tak, że najbliższe trzy miesiące na pewno nie będę mógł zarabiać na YouTubie, ale plan działania z grubsza wymyśliłem. Będzie drugi kanał na pewno, ale robiony na mnie, bez żadnych kombinacji, czyli on też nie będzie mógł trzy miesiące zarabiać, ale pomyślałem sobie, że ta sytuacja Jest dobrym przyczynkiem, bo pewien pomysł mi od dobrych dziesięciu lat chodzi po głowie i chyba zacznę go robić. To taki projekt nie na lato, ale na lata i to na długie lata. Muszę jeszcze tylko dograć szczegóły i na dniach wam powiem, co będzie. Na drugim kanale tam na pewno nie będą tak często filmy i w ogóle trochę na czym innym będą polegały. To czekajcie na info. Zobaczymy, może Ula założyć swój kanał, może nie. Jeszcze się zastanawia. Ja jakoś specjalnie też nie namawiam, ale oczywiście też nie odradzam. Złożyło się to czasowo idealnie, że może sobie na to pozwolić, w sensie, w sensie czasowym. No i gorsza informacja jest taka, że ja nie wiem, czy to tylko trzy miesiące nie będę mógł monetyzować tutaj filmów. Czy dłużej, czy w ogóle potem będę mógł. No szanse to takie są, wiecie. Szanse to jest wróżenie z fusów tak naprawdę. No będę próbował. Dostaję bardzo dużo jakichś wiadomości, jak tam to ominąć, gdzieś poprzekładać, robić od nowa, na jakichś innych mailach, na kogoś założyć, na kogoś z rodziny. Nic nie będę kombinował. Wszystko robię na siebie, bo nie zrobiłem nic złego. Tam jest błąd jakiś formalny, proceduralny. Jak wszystko pójdzie dobrze, to za trzy miesiące normalnie z powrotem będzie monetyzacja. Chyba że nie pójdzie dobrze, no to już nie będzie. Będziemy się martwić później. No ale właśnie, żebym wiedział, że to trzy miesiące i koniec, i już będzie dobrze, to bym się nie martwił. A tak, to nie wiem i chyba będę robił raz w tygodniu live'a po prostu z jakąś tam opcją donate'ów, także, bo pewnie przy weekendzie, także jak dzisiaj jest niedziela, to może gdzieś tak koło dziewiętnastej odpalę, zobaczę, czy uda mi się to technicznie wszystko poogarniać, bo to pew-, te, też pewnie trochę czasu zejdzie. Może nawet dzisiaj do tego przysiądę, to może zrobię jakoś testowo, chociaż z piętnaście minut. No zobaczymy, ale wstępny mam taki plan, zrobić drugi kanał. Ten pomysł, który mi chodzi po głowie od wielu, wielu lat, bo to w sumie już ostatni dzwonek, bo jestem coraz starszy, a to na długie lata projekt. Może Ula założy kanał, no i raz w tygodniu bym robił live'y. Tak to robiłem tylko w urodziny, w imieniny, nawet nie pamiętam, czy mi się udało. Chyba nie, chyba raz w roku było tylko. A teraz może będzie co tydzień, także taki plan. Dobra, to powodzenia, indyki. Zajrzę do was wieczorem, czy tu wchodzicie, czy nie wchodzicie. Chodź, Edziu, wychodzimy od indyków, wykręcamy akumulator. Elegancki zestawik kluczy sobie przytargałem cały, bo z tego co pamiętam, to tam Różne śruby są. Jaka... O, no. Nie wiem, czy ja takim kluczem złapię, bo tu nie bardzo jest miejsce. A już jest koniec tego kabla. Może z tej strony będzie więcej, żeby najpierw tam odkręcić. To by było prościej, bo tak to jakiś... Bym musiał taki nasadkowy, czy jaki? A! Tu się chyba złapie, bo tu jest inaczej. Nie, a może? Dobra, z tej strony mi zeszło ręką. Tak to dobrze dokręciłem ostatnio. Także z drugiej damy radę to odkręcić, żeby go wyjąć. Aha, żebym ja tylko spamiętał, gdzie jest plus, gdzie jest minus. To ja sobie zrobię zdjęcie, że on ma te klemy z tej strony, bo ja zapomnę potem. I tyle z tego będzie. Dobra, mam zdjęcie, to już będzie wiadomo. Trzynastka klucz. Ale jest tak zimno, że <laughs> miałem ciut wilgotną rękę i mi przymarzła do klucza na początku. Dobra, drugi zajdzie. Gdzie tu jest plusik? Dobra, ale to jest pewnie bardzo ciężkie. A Skodą sobie podjadę. No ja nie wiem, czy na tym lodowisku ta laweta jest w jakikolwiek sposób w stanie wyciągnąć tego busa. Słaba opcja. Jakoś mi się to zbytnio nie widzi. Ile ja bym tu szpadlem nie machał, ile bym nie posypał, to to jest takie lodowisko, a na głównej jeszcze gorzej. No nie wiem. Zobaczymy w poniedziałek. I czy nawet Władimirec coś tu pomoże? Też nie sądzę. No i dobra, podłączony, ładuję. Do jutra niech ładuje śmiało. I to wszystko w dzisiejszym gniocie, bo jeszcze do Płońska muszę jechać po ten statywik, bo naprawdę tak to jest uciążliwe, jak on się połamał i ta kamera się przewala, jak ją gdzieś postawię, że muszę po niego skoczyć. Nawet w takim sklepie stacjonarnym to się pewnie trochę przepłaci niż przez internet, no ale trudno. A was zapraszam na jutro, na siódmą rano, a może nawet dzisiaj wieczorem na jakiegoś live'a, jak mi się uda to technicznie ogarnąć. Także do zobaczenia, na razie, cześć!